Cześć, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony RooKie i dzisiaj zagramy sobie, no, w serię, którą nigdy nigdzie nie zapowiadałem i byłem przeciwny temu, że ją nagram, ale postanowiłem, że zagram w Minecrafta The Walls yy, na serwerze, który podam wam w opisie. Więc tam chyba jeszcze jest kilkanaście sekund do rozpoczęcia. O właśnie. Yy, gram klasą górnik, nie mam jeszcze V I P-a, muszę zainwestować, go właśnie się skończył. Yy, no i... O, pierwsze drewno. Automatycznie. No, idziemy, idziemy, idziemy. Ja jeszcze nie jestem jakimś wykwitnym graczem w The Walls, więc mogę lamić te początkowe rundy, ale postaram się stopniowo nagrywać yy, yy, Minecraft The Walls, który mam nadzieję, że przyciągnie kolejne ilości widzów yy, na mój kanał. Nie będzie tylko to, będzie również tam jak znajdę jakiś inny serwer na Hide and Seek będzie może... Yy, ale też będzie... A, tego nie chcę. Yy, mm, yy, będzie... O, wiedziałem. A, dupa. Już to się ograbił. Nawet nie wiem, w jakiej drużynie jestem, bo skupiłem się na przywitaniu waszym. Jestem trochę zestresowany. Dobra, gdzie idziemy? Gdzieś widać jakiś nick czyjś? Nic, ten, ten. Nic nie widać? O, jest jakiś koleś, to się zaraz do niego zejdziemy. Zawsze dwójkę raźniej, lepiej. Może się dzielić materiałami, i tak dalej, i tak dalej. O Jezu, naprawdę. Jezu, jak ja zaczynam lamić to. Znaczy zaczynam. Zawsze lamiłem. Dobra, no dajesz, no! Ja nie mogę. O, już dobrze. Dobra, nie ma co, od razu zakryjemy. Dobra, i teraz sobie gdzieś tutaj. O Jezu, trzynaście minut. Dobra, jest predator jakiś koleś, to się odkopię tutaj. Jak wiadomo, kiedyś na The Wallsach było tak, że po prostu znajdowało się, nie? A teraz po prostu, żeby zapobiec prawdopodobnie X-rayowi, nie jestem jeszcze tego pewien, po prostu zrobiono tak, że wylatuje to z byle jakiego cobblestone'a. Obojętnie co. Moim głównym zadaniem jest zdobyć żelazo na miecz. No i Nie, żelazo na zbroję, czyli dwadzieścia cztery, o ile się nie mylę. Oraz... Yy, mam jakieś żelazo mam. Oraz dwa diaksy na miecz. Chyba tak podstawowe. O, żelazo, złoto. Szybciej, szybciej. Co najmniej trzy żelazo muszę jak najszybciej mieć. Żeby ten... Yy, jak to się mówi, kill off zrobić, bo to wiecie. Odcinek będzie trwał taka jedna runda i powinno być ok. Często mam być odcinki, bo akurat fajnie mi się gra na The Wallsach. Może też będzie jakiś single? Nie wiem, nie wiem. Survival, nie. Może, nie wiem. Może jakieś mody na przykład na Pokemony. Mo Pokemon mod. Yy. O Boże, dlaczego tak słabo jest coś, no. O, żelazo. Nie ma co, robimy yy, crafting table. Yy, wszystko na deski. Dobra. Yy, tutaj postawimy. Robimy teraz ups, yy, dwa piecyki. Dobra. Raz i dwa. I teraz yy, czyli tak. I tak są dwa to tak. I tutaj, żeby było szybciej. A, i teraz jeszcze zabezpieczę. Dobra. No i dalej kopiemy. Na początku będzie nudno, ale gdy już potem wiadomo, zacznie się ta bitwa. Będzie ciekawiej. Mam taką nadzieję oczywiście. O, złoto, żelazo. Żelazo. Hmm. Oczywiście, jeżeli ktoś nie grał nigdy na The Wallsach, przynajmniej na, nie wiem, czy na każdych serwerach tak jest, ale na większości serwerów jest tak, że po prostu pokazuje ci się to, co masz, yy... no, damy tutaj, to, co zdobył, zdobyłeś na czacie. Troszeczkę przyciemniłem, znaczy, mm, o Jezu, jak się mówi, yy, przyciemniłem czat. Teraz tak, yy, patyczki, yy, teraz tak, i walniemy sobie kilo. Co, co? I tak tego nie zrobisz. Strzelano panu za dziesięć minut, a ja jestem... nie powiem gdzie.
Ale teraz jak już mam... Co on zrobił? A, jestem z trzech, no to dobrze. Dobrze, yy, dobra. O, diament, diament, dwa. O, fuck this shit. Fuck, fuck, fuck. W ciągu ilu? Trzech sekund? Dwa diaksy? No nie oszukujmy się. Ale fajnie, mam już miecz diaksowy. W ciągu trzech sekund znaleźć dwa diaksy. Kozacko. Jeszcze mi się to nigdy nie wydarzyło. Dobrze, to jest na nagraniu, spoko. Już wiadomo, jak będzie tytuł. Trzy sekundy i dwa diaksy. Dajesz, dajesz, jedziemy szybko. Hmm. Dobra, gdzie jest to? Dobra, tutaj. Dawaj, dawać. Sześć żelaza, ale szybko idzie teraz tym kilofem. Yy, dlaczego on tutaj tak zrobił? To zrobiłem sobie takie schodki tutaj. O, dajesz, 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 kozak. Jedziemy, jedziemy! Yes! Jesus. Żelazo, osiem żelaza. Potrzebuję dwadzieścia cztery. Ale się tak... O, o Boże, co się dzieje? Co jakoś mam? osiem, dwadzieścia sekund. Ile żelaza, co? Szkoda, że nie można go kopać. Znaczy można go kopać, a i tak nic nie wypadnie, wiadomo. O. Żelazo nie wypada tylko ze... Żelazo wypada tylko ze stone'a. O, co to, szmaragd. O, mam tych ludzików, ale nie będę ich bo zaraz tutaj dochodzić i w ogóle. Mm-hmm. Dobra. Żelazo, żelazo. No, czyżby taka fajna rundka była pierwsza? Odcinek ten nagrałem we wtorek, ukaże się prawdopodobnie w, w środę. No, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Dobra, nie ma co, gdzie to jest, dobra, tutaj, o Boż. Yy, dobra.
Trochę będzie... To nie jest mój chyba. Mój jest... Dobra. Czyli tak, to bierzemy i stąd bierzemy wszystko i teraz tutaj to. A tutaj... Gdzie to jest? Tutaj to. Mhm. I teraz... No, no, no. Ajajaj, no. Jesus Christ. Mm. Mm. Brawo za inteligencję, dobra. Y, damy... A. Ops, nie tak. Proszę bardzo, diaksowy miecz. No i teraz. A, knockback. Ach. Wolałbym sharpness. No bo knockback, jak ktoś ci ucieka, to bole. Coś się ułatwia niż mi, ale dobra, trudno. No, może się uda siedem mieczek zrobić. Nie wiem, ile czasu zostało do tego, bo troszkę się zagapiłem, ale tu dobrze, już żelazo kolejne idzie. Kolejne żelazo, żela... To żelazo ma... Ło, to czyje to? Ech. Tak się nie opłaca. A, mamy, dobra. Dobra. Crafting. Trzeba zrobić to. Dobra. Mam duży poziom, więc może się uda jakiś tam wydajność. Czy... Dajmy pierwszy. Eee, yeah. F N C. Jeszcze na pewno za pięć minut. Dobra, może się uda. Szma... Jest. Kolejny mecz będzie. I... Dobra, tak, tak, dobra. Dobra. Wkurzasz mnie. I kolejna ściana. Fuck. Yeah. O matko boska. No nie.
Moc. To żelazo moc. Żelazo, żelazo. Kocham żelazo na The Wallsach i diaksy też. Czy, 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 szmaragd. I level mi się przy okazji wbił. Żelazo, żelazo, żelazo. Drewno, złoto, żelazo, żelazo, żelazo. Jabłko. Jabłko z kobla. To jest wynalazek dwudziestego pierwszego wieku. Złoto, złoto, żelazo. Hem, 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 hem. Boże, teraz tak. Tu jest żelazo? Je. O Boże, ile żelaza. Ile mam? Czekajcie. Yeah. Stać mnie na hełm. Tak, tak, idealnie. No i teraz. Protection? Naprawdę. G G. G G for me. Dobra. Hyc, hyc, hyc. No i teraz kolejna modlitwa. Yeah. Protection. No. Protection. Protection. Pyc, pyc. Jeszcze spodenki. Ach, Boże, nie mam węgla. Dobra. What? Trzy. Wiecie co? Mam hełm? Nie mam pytań. Brakuje mi, czekajcie, siedmiu. Siedmiu diaksów. Siedem diaksów. To to nie jest daleko. To nie jest dużo. Czy ja właśnie to wygrałem? Nawet nie wiedzą o tym, że wypadł... Aha. Hmm. No to fajnie, no. Eee, <laughs> czternastominutowy odcinek. No dobra, na pierwszy może być najwyżej, na drugim, w drugim odcinku będzie więcej rund. Kurde, szkoda, że w ogóle... Kurde, szkoda, nie zauważyłem tego, jak kopałem i kopałem jak głupi. Dobra, na samym odcinku będę musiał bardziej uważać i patrzeć na czat, w którym informują o... Yy, informują o... Yy, czasie do padnięcia ścian. No to z tego miejsca wam podziękować. Mam nadzieję, że to przyciągnie nowych widzów na mój kanał. Yy, oczywiście...
Yy, no, subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli odcinek wam się podobał. Wiem, że może wam się nie podobać, ponieważ odcinek trochę nudny był, tylko kopaliśmy, bo przecież przez moją głupotę zau- nie zauważyliśmy yy, no, tych yy, czasu, kiedy opadną ściany, czy już padły. Ale wygraliśmy, to jest, to jest, to jest coś, nie? Pomimo tego, że nas dwóch zostało pod ziemią, to i tak wygraliśmy, czyli jest dobrze. No to do usłyszenia, cześć, no i pa pa.